Hej, witam Cię w trzecim kosmicznym devlogu. Jak sami wiecie, nie mam jeszcze wybranej nazwy dla gry. Więc jeżeli wy macie jakiś fajny pomysł, to możecie napisać w komentarzu lub na Discordzie i zrobimy wtedy z najlepszych ankietę i to wy wybierzecie, jaką gra będzie miała nazwę. A teraz, bez zbędnego gadania, możemy przejść do pierwszej rzeczy. Pierwszą rzeczą jest stół do ulepszania. Na tym stole zrobiłem globus z Marsem, monitor i jakieś przyciski. Monitor specjalnie zrobiłem osobno w grafikach, żeby może zrobić na początku taką misję, że trzeba najpierw zdobyć monitor, żeby móc ulepszać. Tak wygląda ten stół. Na początku zrobiłem ciemniejszą wersję, którą wstawiłem na społeczność, ale wydaje mi się, że ta jaśniejsza wersja wygląda lepiej, więc możecie dać znać, co myślicie. Na razie nie zrobiłem jeszcze funkcjonalności, ponieważ nie mam U I i na razie nie miałem czasu zrobić, ale w następnym devlogu może się to zrobi. Tak prezentuje się animacja w grze i według mnie wygląda nawet spoko. A teraz możemy przejść do zmienionych animacji gracza. Ale przed tym przydałoby się wspomnieć o osobie, która zrobiła tę animację, jak i również tekstury, które będą później pokazane w devlogu. Jest to osoba z Discorda, która wysłała mi tę animację, jak możecie zobaczyć na ekranie jego nick. I wyglądają te tekstury świetnie, jak możecie zobaczyć na porównaniu teraz na ekranie, pomiędzy starymi teksturami a nowymi teksturami. Wyglądają świetnie i też chciałbym zaznaczyć, że jeżeli ktoś pomaga przy teksturach i animacjach oraz innych rzeczach przy grze, to na pewno znajdzie się dla niego podziękowanie w grze oraz również jakiś wczesny dostęp. Więc jeżeli też chcesz pomóc przy teksturach lub przy czymś innym, to możesz do mnie napisać. Więc jak już napisałeś, to możemy przejść do przeciwnika. Tekstury tego przeciwnika zostały narysowane też przez tą samą osobę i wyglądają w ten sposób. Animacje mi się podobają, fajnie wygląda i na razie nie wiem jeszcze, czy zrobić, żeby strzelał, czy żeby nie strzelał, czy żeby po prostu chodził. Ale wygląda tak, chodzi w ten sposób, też może nas podążać, tak jak przeciwnik latający, wygląda bardzo fajnie. Też możemy go zabić, oczywiście. Jest to taki po prostu defaultowy przeciwnik, który pewnie będzie miał trochę więcej zdrowia niż ten mniejszy. Jeszcze co do zdrowia, to będzie trzeba wszystko jakoś wymyślić, żeby było to mniej więcej zbalansowane, ale na razie wszystko jest spoko. Więc możemy przejść dalej. A dalej mamy prosty system podnoszenia przedmiotów specjalnych. Tu akurat użyłem jakiejś baterii, którą kiedyś po prostu narysowałem i znalazłem na dysku, więc po prostu ją wrzuciłem. I wygląda to w ten sposób. Jest jakaś biała otoczka, żeby było wiadomo, że można to podnieść. Pewnie to się zmieni, żeby wyglądało to lepiej, bo te białe to jakoś nie do końca pasuje, ale na razie wszystko działa. Teraz tylko trzeba wymyślić jakieś przedmioty i zrobić, by działały. Więc jeżeli macie jakiś fajny pomysł na przedmioty specjalne, takie mniej więcej jak są w The Binding of Isaac, że klikasz spację i coś się dzieje, to możecie napisać w komentarzu albo na Discordzie i chętnie przeczytam te propozycje i je dodam do gry. To by było na tyle z podnoszenia przedmiotów, a teraz możemy przejść do kolejnego przeciwnika. Następny przeciwnik również został wykonany przez tą samą osobę, co zrobiła poprzedniego przeciwnika.
Ale sam pomysł był inspirowany wiadomością, którą kiedyś dostałem o fioletowej ośmiornicy. Więc taka została wykonana i wygląda to w ten sposób. Przy poruszaniu się rusza mackami, ale mam pomysł na to, żeby po prostu ośmiornica szarżowała w nas. I podczas szarżowania macki miała do tyłu. Więc jeszcze nie ma tekstury dokładnie szarżowania, ale jest ta tekstura poruszania się. Wygląda ona w ten sposób i tak ogólnie cały przeciwnik y, wygląda w grze. A teraz możemy pogadać o teksturach w dungeonach. Jak wiecie, tak wyglądały wcześniej dungeony i jak dla mnie ściany wyglądały słabo i ogólnie wszystko wyglądało, jakby to było na powierzchni, chociaż no jesteśmy w dziurze, więc powinno być trochę ciemniej. Więc możemy wszystko wywalić, siup, i zrobić od nowa i tak się prezentują nowe tekstury. Wygląda to w taki sposób i według mnie wygląda to nawet fajnie. Zrobi się jeszcze drzwi i system generowania dungeonów i będzie bardzo dobrze. Możecie dać znać, co myślicie o tych dungeonach, według mnie wyszły bardzo fajnie. A teraz mogę pokazać dwóch nowych kosmitów. Wyglądają w ten sposób i takie mają animacje. Są niebieskie, więc pewnie atakiem będzie to, że będą takie słupy lodu, czy tam sople lodu właśnie w, w ziemi wystawać i podążać do gracza. I będzie trzeba je zdodżować, czy coś tego typu. Wydaje mi się, że to fajny koncept. Grafiki oczywiście zrobił właśnie ta sama osoba co resztę kosmitów. Macie też na ekranie. I wygląda to na, naprawdę spoko, tylko jeszcze właśnie nie, nie dodałem tego do gry, bo, bo taki system ataku tych sopli, co powiedziałem, to trochę czasu wymaga, ale wydaje mi się, że fajny to koncept i animacje wam się podobają. A co do tego małego, bo ten pomysł z lodem jest do tego dużego, jak walnie w ziemię, a ten mały może będzie po prostu podążał do gracza i po prostu go tak w ten sposób uderzał. Jeszcze nie wiem do końca, ale też można zrobić też obszarowe takie kółko i też będą jakieś sople, tylko właśnie nie w linii, tylko w kółku lecieć. Wydaje mi się, że to spoko opcja i mi się te tekstury bardzo podobają. A teraz możemy przejść do komentarzy. Pierwszy komentarz od Geotost. Ile zajmuje Ci stworzenie jednego devloga? A więc z tworzeniem devlogów to jest różnie, to zależy od ilości czasu i też nie wiem do końca, czy chodzi Ci o progres w grze, czy o zmontowanie odcinka, czy o to i o to. Jeżeli chodzi o stworzenie y, czegoś w grze, no to to różnie jest, w zależności od tego, co to jest. Zmontowanie zajmuje mi jak, no jakoś dzień, bo robię sobie przerwy, też nie siedzę przez cały czas i to robię. Odcinki są w nieregularnym odstępie, ale to chyba nie jest zbyt wielki problem. Następny komentarz od Malina dwa trzy pięć. Czy ta gra powstaje dla nauki, czy żeby wypuścić ją na Steam? No to zależy, jak wyjdzie i czy będą ludzie, którzy będą chcieli w ogóle w nią zagrać. Bo jeżeli tak, no to bardzo chętnie ją wypuszczę na Steam. Jeśli mniej osób będzie w ogóle zainteresowane tym, no to wypuszczę to na jakimś itch kropka i o lub na czymś innym. I komentarz od Jakub Pika Pika sześć trzy sześć dwa.
Ja bym zmienił chodzenie tego kosmity, bo mi bardziej przypomina, jakby jako bebech się poruszał, a nie poruszanie się postaci. I też nie wiem czemu, ale według mnie pasowałby przeciwnik fioletowy latający owad, który strzela zasięgowo, chociaż nie wiem czemu. I powodzenia w robieniu gry, bo dużo do tego jest potrzebnej pracy i determinacji. Więc co do zmiany animacji chodzenia tego kosmity małego latającego, to na razie chyba nie będę tego zmieniał, wolę się skupić na czymś innym, ale według mnie wygląda nawet spoko. E, takie poruszanie się ogonem, latanie. Nie mam innego pomysłu na jakąś animację dla niego. E, ale no są inne teraz postacie, które mają fajniejsze <laughs> animacje, bo nie ja je robiłem. A co do latającego owada fioletowego, to się coś wykmini i może się zrobi coś fajnego. I dzięki za powodzenia. No i to byłby koniec devloga. W następnym devlogu mam nadzieję, że zrobimy już system generowania się dungeonów. Yy, ale no, to by było na tyle. Jeżeli wam się odcinek spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję i napisać jakiś komentarz oraz w tym komentarzu jakąś propozycję. I widzimy się w następnym devlogu, który mam nadzieję, że będzie w miarę szybko i wam się <laughs> również spodoba. Więc to by było na tyle, cześć!